Hi, everybody.
Witam wszystkich, tu doktor Patricia Coughlin.
It's Patricia Coughlin, and I'm following up on the last video.
Kontynuuję dziś wątek z ostatniego nagrania, gdzie rozmawialiśmy o tym, jak pomóc pacjentom w osiągnięciu głębokiego doświadczenia własnych uczuć i impulsów prosto z trzewi oraz jak w tym celu używamy portretowania, jak to nazwał Davanloo, lub używamy obrazów wyobraźni po to, by wspomóc pełne doświadczenie uczuć, impulsów oraz ich wyrażanie w bezpieczny sposób.
We're really talking about how to help patients get in deep visceral touch with their feelings and impulses, and how to use what Davanloo called the portrait, or use um, imagination and visual imagery to facilitate the full experience and safe expression of feelings. Um, if we go back to the central dynamic sequence, uh, always starting with inquiry, getting specificity, a recent example, and then beginning to explore uh, the feelings and emotions that were triggered in the symptom-generating situation.
Kiedy cofniemy się do centralnej sekwencji dynamicznej, która zawsze zaczyna się od wywiadu, poprzez uzyskanie jakiegoś konkretnego przykładu z niedalekiej przyszłości, a następnie rozpoczyna się badanie uczuć i emocji, które zostały wzbudzone w owej generującej symptomy sytuacji.
Um, we're gonna typically find that the patient will go to defenses as opposed to directly to their feelings.
Zazwyczaj zauważamy, że pacjent zaczyna stosować obrony w opozycji do swoich własnych uczuć.
So then we move into that second phase of defense work.
Wtedy przechodzimy do drugiej fazy pracy z obronami.
And let's face it, none of us really like to have our defenses messed around with.
Nikt z nas nie lubi tego, jak obrony pojawiają się to tu, to tam.
So very often, uh, we will start to see the patient, uh, feeling some anger, right?
Bardzo często możemy zauważyć początek złości pacjenta. Z jednej strony pacjent może czuć wdzięczność do nas za pokazywanie mu jego obron, z drugiej zaś w tym samym czasie czuje złość do nas za stawianie mu wyzwań.
They might be grateful on the one hand that you're pointing this stuff out to them, uh, but at the same time getting angry about being challenged. And so we want to help the patient actually connect with and fully experience this feeling of anger in the body, which is experienced as heat and energy, typically emanating from the center, coming up and out, you know, through arms, hands, shoulders, jaw.
Chcemy pomóc pacjentowi połączyć się z pełnym doświadczeniem tego uczucia złości w ciele. Doświadcza się go jako uczucia gorąca i energii, zazwyczaj emanujących ze splotu słonecznego, które się podnoszą i rozchodzą poprzez ręce, dłonie, ramiona, szczękę. I jak tylko zobaczymy mobilizację impulsów w ciele, a to jest coś, na co czekamy, używaj wtedy nacisku na doświadczenie trzewne, aż do momentu, gdy zobaczysz, że pacjent zaczyna zaciskać szczęki, zagryza wargi, albo jego dłonie wykonują taki gest, albo może nogi poruszają się tak, jakby chciałby kogoś kopnąć.
Um, and as soon as we see the mobilization of impulse in the body, this is what you're waiting for. You press for the visceral experience until you see, like, the person starts clenching their jaw and biting their lip, or their hands are doing something like this, or their leg starts going in a kicking motion, right? You're actually getting evidence from the body that the impulses associated with the anger are actually getting mobilized.
Wtedy pojawiają się dowody prosto z ciała, że impulsy powiązane ze złością właśnie zostały zmobilizowane.
And that is your cue, right, that it's time to go to this visualization process, right?
I to stanowi wskazówkę, że nadszedł moment przejścia przez proces wizualizacji. Więc gdy już Pan doświadcza złości, widzę Pana zaciśnięte szczęki, pięści.
So, um, as you experience that anger, right, I see your jaw clenching, your fists, right? Let's see what your body wants to do with that anger here toward me, right?
Zobaczmy więc, co chciałby zrobić, co chciałoby zrobić Pana ciało, czując tę złość teraz wobec mnie.
So again, if this is a case where they're getting angry with you for, uh, pointing out their defenses.
Oczywiście, gdy mamy sytuację, że pacjent przeżywa złość do Ciebie za to, że pokazujesz mu jego obrony.
And this is creating a, a safe space for these anxiety-provoking, previously forbidden feelings and impulses to actually be um, expressed, right, where nobody's getting hurt.
W ten sposób tworzymy bezpieczną przestrzeń dla wcześniej zabronionego, budzącego lęk uczucia i impulsu, które właśnie teraz mogą zostać wyrażone, gdzie nikt nie zostanie zraniony.
And it's typically these impulses that the patient is most hesitant uh, to experience and And they will often say, oh, you know, I'm not a violent person.
Zazwyczaj są to impulsy, przy których odczuwaniu i wyrażaniu pacjent najbardziej się waha. Pacjent wtedy mówi: wie pani, nie jestem przemocowym człowiekiem, nigdy bym nikogo nie skrzywdził.
I would never hit anybody. And uh, I might say, well, it's great to hear that.
Wtedy można powiedzieć: to wspaniale, cieszę się, że to słyszę, cieszę się, że nie wyrzucasz swojej złości na innych ludzi, ale możemy zobaczyć, że to za to, że wyrzucasz tę złość na samego siebie, poprzez bóle głowy, depresję i tak dalej.
Uh, I'm really glad to hear that you don't actually put your anger out on others, but we see you've been putting it back on yourself, right, with headaches, depression, and so on, right? But we can see that your body is mobilized. So can we have a look, right, at what your body would want to do in your imagination, in your fantasy, right?
Możemy zobaczyć mnóstwo energii w twoim ciele. Czy możemy więc się przyjrzeć temu, co chciałoby zrobić twoje ciało w twojej wyobraźni, w twojej fantazji, gdybyś stracił kontrolę?
If you lost control, how would that impulse come out here toward me, right?
Jak ten impuls wyszedłby w ciebie, z ciebie w moim kierunku?
And these impulses are never random.
Te impulsy nigdy nie są przypadkowe, zawsze mają swoje znaczenie.
They are always very significant and frequently linked both to patients presenting complaints.
Często są powiązane z aktualnymi skargami pacjenta, na przykład są to ludzie z bólami głowy.
So for example, people who have headaches, it's almost inevitable that their impulse is actually to smash you in the head.
Wtedy praktycznie jest to nieuniknione, że ich impuls będzie dotyczył rozważania, rozwalania twojej głowy.
Um, and so being able to see that connection, oh my gosh, right?
Ważna jest zdolność do zobaczenia tego połączenia. O Boże, chroniłem inną osobę i właściwe owo bicie skierowałem na samego siebie.
I've, I've been um, protecting, right, the other person and, and actually uh, putting this uh, beating back on myself, right? Or they can also have this link between, like a recent example where a patient was experiencing anger toward me with an impulse to just punch me in the mouth and the face and the eyes.
Mogę powołać się na ostatni przykład pacjenta doświadczającego złości wobec mnie z impulsem walnięcia mnie pięścią w twarz, usta, oczy.
And then he saw that I was black and blue.
Gdy w pewnym momencie zobaczył, że zrobiłam się czarnosina i spod mojego wizerunku wyłoniła się w tym momencie twarz jego matki, która stała się czarna, gdyż matka zmarła z powodu chorej wątroby.
And in that moment, it shifted to his mother's face that had gotten black because she had died of uh, liver disease. So this is gonna be the pathway.
Jest to więc ścieżka, na której impulsy są w stanie odblokować nieświadomość.
It's really the impulses that will unlock the unconscious, and there'll be a link between you and an important person from the past.
Będzie tam występować połączenie pomiędzy terapeutą a ważną osobą z przeszłości.
You now have the derepression of memories so that that past situation is present where it can be reworked.
Wcześniej wspomnienia te były wyparte, ale teraz ta przeszła sytuacja staje się obecna i można ją przepracować.
Okay, so I, I hope this is clear.
Mam nadzieję, że jest to czytelne, że będziecie czekać z portretowaniem do momentu, gdy zobaczycie impuls zmobilizowany w ciele.
Again, you're going to wait until you actually see impulses mobilized in the body. That's your cue that they're just below awareness.
Jest to wasza wskazówka, że złość leży bliziutko świadomości, więc ją przywołujecie do świadomości.
You bring it to awareness. You see your fist, you feel your foot wanting to kick.
Czy widzisz swoje pięści, czy czujesz, że twoja stopa chce dać kopniaka?
Again, how would these impulses come out in your fantasy?
Powiedz, jak te impulsy wyłaniają się z ciebie w twojej fantazji.
And then you're going to follow the fantasy. And in the next video, we'll talk about how to facilitate the layering of feeling.
Następnie idziesz za tą fantazją, a w następnym nagraniu będziemy mówić o tym, jak lepiej dotrzeć do uczuć wielowarstwowych.
It's very rare that you just want to help the person experience one isolated feeling, like anger.
Bardzo rzadko zdarza się, że chcesz pomóc pacjentowi doświadczyć jednego wyizolowanego uczucia, na przykład złości.
You know, when the person feels the anger and the rage and imagines putting it out on you, once that anger is expressed, there are gonna be other feelings coming up.
Kiedy, oprócz, kiedy osoba czuje złość i wściekłość i gdy sobie wyobraża wyrażanie tego wobec ciebie, gdy tylko ta złość zostanie wyrażona, pojawiają się od razu inne uczucia: smutek, uczucie winy, miłość, pragnienie naprawy.
Um, sadness, guilt, love, the desire for repair. So you wanna make sure that you're facilitating this complex, multi-layered experience of very mixed feelings.
Chcecie więc się upewnić, że wspieracie te złożone, wielowarstwowe doświadczenia bardzo zróżnicowanych uczuć. Więc zajmiemy się tym w następnym nagraniu.
Okay, so we will get to that in the next video. Uh, make Sure to leave comments and questions, and we will continue our conversation.
Zostawiajcie komentarze, pytania. Będziemy kontynuować naszą rozmowę.
Thanks. Bye-bye.
Dziękuję.